Czy dziś warto czytać? Kontynuując ciekawe propozycje lektury dla dzieci i młodzieży, pragniemy dziś przybliżyć osobę Karola Acutisa, który zmarł w opinii świętości w wieku zaledwie piętnastu lat jako wierny przyjaciel Jezusa. Kim był ten chłopiec, który zachwycił i ciągle zachwyca młodszych i starszych? Karol był energicznym, pełnym pasji chłopakiem i wydawałoby się zwyczajnym włoskim nastolatkiem. Kochał zwierzęta, lubił grać w piłkę z przyjaciółmi, fascynowały go komputery i nowe technologie. Jednocześnie nie wstydził się swej wiary i miłości do Jezusa. Cały czas mówił o swym najlepszym przyjacielu, Jezusie. Do niego odnosił się i w czasie pracy, i zabawy, i odpoczynku. Gdy był sam, a także gdy przebywał w gronie kolegów i przyjaciół. Po Karolu pozostało wiele pięknych i głębokich sformułowań, odniesień, duchowych rad zmuszających do zastanowienia, przemyślenia i refleksji. Na przykład
Eucharystia jest autostradą do nieba. Wyobrażasz sobie, mamo, co to znaczy być zjednoczonym z Jezusem? W naszym ciele Jezus naprawdę jest obecny w hostii. Już nie mogę się doczekać, by Go spożyć, czuć, jak zstępuje we mnie. Być zjednoczonym z Jezusem, oto cel mojego życia. Karol jednoczył się z Jezusem we wszystkich sytuacjach, które przeżywał. Tak naprawdę nigdy nie był sam, bo Jezus był z nim i w nim. By móc poznać bliżej i zaprzyjaźnić się z tym niezwykłym nastolatkiem, koniecznie trzeba przeczytać dwadzieścia autentycznych historii o najważniejszych wydarzeniach z jego życia. Te historie znajdziesz w fascynującej pozycji zatytułowanej Opowiedz mi piękną historię Karola Acutisa. Na pewno nie pożałujesz czasu przeznaczonego na tę książkę. Zapraszamy cię, młody przyjacielu, do zapoznania się z tak ciekawą i ubogacającą pozycją.
oryginały, nie fotokopie. To inna pozycja, która ukazuje nam chłopca naszych czasów, pełnego życia i zainteresowań, entuzjastę informatyki z sercem wypełnionym Bogiem. To oczywiście Carlo Acutis.
Wszyscy rodzą się jako oryginały. Wielu umiera jako fotokopie. To słowa mądrości wypowiedziane przez piętnastolatka Karola, który umiera w opinii świętości. Jego beatyfikacja miała miejsce w Asyżu w dwa tysiące dwudziestym roku, a kanonizacja dokona się wkrótce. Asyż to umiłowane miejsce tego świętego chłopca. Znajduje w nim natchnienie do naśladowania cnót biedaczyny z Asyżu, świętego Franciszka, chociaż w zupełnie innej formie i przestrzeni.
Fantazja Bożej Opatrzności rozmiłowała współczesnego, normalnego i zwyczajnego chłopaka w radykalizmie średniowiecznego mistyka Franciszka. Ta mała książeczka pokazuje w sposób ciekawy dwie bardzo oryginalne historie, odległe od siebie w czasie. Łączy je jednak wspólny motyw przewodni. Spotkanie promieni światła wskazujących młodym i starszym ludziom naszych czasów drogę do świętości. Zachęcamy i zapraszamy do tej arcyciekawej i ponadczasowej lektury.
Nastolatek zakochany w Bogu. Żyjemy w kulturze zwycięzców. Chcemy być znani, podziwiani, kochani. Chcemy triumfować i osiągać sukcesy. Mało kto chce być cichym, pokornym i ukrytym. Dlatego współczesność gardzi świętymi, bo choć poświęcają życie Bogu i ludziom, to cierpią i są niezrozumiani. Gdy jednak przypatrzymy się ich heroicznym postawom, dostrzeżemy godną uznania siłę i wytrwałość zmagania o lepszy świat. A blask ich życia przenika nas i rozjaśnia drogi naszego życia. Jeszcze jedna pozycja o Karolu, którą przygotowały i wydały siostry Loretanki z myślą o dzieciach i młodych ludziach. Nastolatek zakochany w Bogu. Niech zachętą do lektury wyżej wymienionej pozycji będzie świadectwo Asi Pawlak, studentki.
Błogosławiony Carlo Acutis inspiruje mnie do tego, by mi się chciało żyć tu i teraz, dostrzegać piękno stworzenia, a przez nie kochać jego Stwórcę, być w realu, a internet traktować jako narzędzie do służenia ludziom.
Chciałabym, tak jak ten błogosławiony, w codzienności uwielbiać Boga i żyć z Nim w przyjaźni, znajdować czas na codzienną Eucharystię, różaniec i adorację.
Niech lektura proponowanych pozycji pomaga nam, naszym dzieciom i młodzieży wzrastać w głębokiej wierze, rozmiłować się w Jezusie i Maryi oraz stawać się świadkiem Boga w codzienności.